Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Rozpoczął się kwiecień, dzisiaj sobota pierwszego kwietnia, więc czas na aktualizację zużycia gazu za marzec. Patrzę na moją dokumentację fotograficzną. Fotkę mam z trzeciego marca i mamy tysiąc trzysta prawie szesnaście metrów. Więc popatrzmy, ile poszło za marzec. Także będzie to dwadzieścia dziewięć dni. I w tym momencie mamy tysiąc pięćset prawie dwanaście. Czyli tysiąc pięćset dwanaście minus tysiąc trzysta szesnaście równa się sto dziewięćdziesiąt sześć metrów za marzec. No marzec to był takim dziwnym miesiącem. Pierwsza połowa dosyć ciepła, ale druga połowa rzekłbym, że dość mroźna. W tym momencie na zewnątrz jest jedenaście stopni i w domu zrobiło się cieplutko. Przynajmniej dzisiaj przez cały dzień było dwadzieścia dwa stopnie, bo słoneczko znowu nagrzało. Zobaczmy, ile teraz jest wieczorem. Dalej dwadzieścia dwa stopnie. I popatrzmy, jak grzeje kocioł. No, w tej chwili się wyłączył, ale jak widać podgrzewa sobie gdzieś do około dwudziestu ośmiu stopni. No to popatrzmy jeszcze na średnią dobową, czyli sto dziewięćdziesiąt sześć dzielone na dwadzieścia dziewięć dni równa się sześć przecinek siedemdziesiąt pięć razy trzy przecinek cztery, dwadzieścia trzy złote dziennie. dwadzieścia trzy razy trzydzieści jeden pełny miesiąc. Rachunek za marzec prawdopodobnie przyjdzie około siedemset trzynaście złotych. Dzięki, trzymajcie się.